www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 8 sierpnia na porannej analizie technicznej. Oczywiście szybkie zapraszanko do grupy naszej Kryptospekulanci. Materiały szkoleniowe, strategie, strategie, strategie i jeszcze raz strategie. Live'y codziennie o 20. Wczoraj była fajna pogadanka o dywersyfikacji, spotkania na żywo, spotkania AT, trading na żywo, sygnały, no i masa wszystkiego. KS pozycje, druga grupa, jak dołączycie do grupy, to tutaj w wydarzeniach macie link do KS pozycje. Tutaj prowadzimy pozycję i teraz na warsztat wzięliśmy kolejną pozycję Doge'a. Wszystkie pozycje są zyskowne. Także ja tutaj w taki sposób prowadzę, by każdy wychodził na zysku. Dobra, lecimy sobie do czego? Do wykresu. <laughs> Do wykresów sobie. Dobra, BTC, ruch boczny, nic nie robi. Jest to troszkę bycze, troszkę się tutaj zrobiło byczo, ponieważ mamy takiego banana, jak my to nazywamy na grupie, z zaokrągleniem. Więc tutaj tak naprawdę nic się nie zmienia od tego, co powiedziałem w piątek. 25 tysięcy możliwe do osiągnięcia jeszcze. Także tutaj, że tak powiem, nic się nie zmienia. Audio, które Wam gdzieś tam mówiłem, no ja już jestem na zysku 12%, to jest moje wejście 340. No i tutaj, że tak powiem, jak się ktoś zainteresował, no to dalej się trzeba prowadzić. Dalej trzeba prowadzić pozycję i ewentualnie wypatrywać, co tam wypatrywać, take profitu, a take profit to jest 4,49, taki zasięg, jak najbardziej 31%. Tutaj, przynajmniej w moim przypadku w pozycji można byłoby zrobić. Mówiłem Wam też o BNB w piątek, o tej strefie podażowej. No ja sobie lekko zshortowałem tą strefę. Gdzieś tam na Twitterku wrzucałem screena z wyników, już tego screena chyba nie mam. A jest 20% właśnie na tym shorciku, więc kto tam sobie przyshortował lekko, tak jak mówiłem, tutaj było niewielkie ryzyko, tak naprawdę można było sobie zgarnąć ten ruch. No ja jeszcze tutaj shortowałem drugi raz, że tak powiem, tą samą pozycją, ale już tutaj poszło byczo. Natomiast pierwsza strefa bardzo ładnie zareagowała. Dobra, słuchajcie, to co mam dla Was jeszcze dzisiaj to Doge'a, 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 dokładnie ten moment, zobaczcie, odwrócony RGR, taki układ jak w innych monetach, bardzo podobny. Więc my tutaj zajmujemy pozycję na 4, 7, przepraszam, 70,28.
I będziemy ją prowadzić. I teraz tak. Oczywiście my prowadzimy pozycję zabezpieczając je, czyli co 4 godziny, że tak powiem, plus awaryjny stop loss i jeżeli wchodzimy w jakąś monetę, to już w niej jesteśmy, to już w niej jesteśmy, nie wychodzimy. Znaczy wychodzimy, tylko że prowadzimy ją do skutku, czyli do uzyskania take profitu. Tak samo prowadzimy KS pozycję, słuchajcie. Każdą monetę w KS pozycjach prowadzimy do skutku. To nie jest tak, że to jest też przestroga dla was, żebyście nie skakali po monetach. Jak już się bierzecie za jakąś jedną monetę, no to zróbcie tak, żeby ją doprowadzić do finalnie zysku, prawda? Więc dlatego my tutaj odnosimy cały czas sukcesy, że tak powiem, ponieważ my cały czas finalnie doprowadzamy nasze pozycje do zysku. Nawet jeżeli jest pierwszy stop loss, drugi stop loss, no to za trzecim razem, czy też za czwartym, chociaż chyba nie było sytuacji, że za czwartym, doprowadzamy do pokrycia stop lossów i do zysku. Dobra, słuchajcie, Doge, tutaj wejście, ale tu jest taka jeszcze główna trendlinia na Doge'u, czyli dokładnie to, ok, co tutaj płynie sobie, ta niebieska linia. I teraz tak, jeżeli jesteście na rynku krypto troszkę dłużej, to pewnie wiecie, że często jest tak, że wybija tą trendlinię, po czym osuwa się w dół. Ale słuchajcie, tu już jesteśmy w tym Doge'u, więc tutaj nie odpuścimy Doge'a. I jeżeli będzie taka dokładnie sytuacja, że wybijemy i potem będziemy spadać, to my już tutaj będziemy tego bardzo mocno pilnować i będziemy szukać miejsca pod wejścia. Bo zazwyczaj jest tak, jak mówię, że cena się osuwa, później dopiero robi ten właściwy wystrzał. I tutaj na to uczulam, że przeważnie tak jest, więc tych tipów takich z doświadczenia jest bardzo dużo na rynku, o czym jeżeli gracie, to się przekonacie. Oczywiście nie musi tak być, bo może być od razu jakiś wystrzał. Tutaj take profit, będziemy myśleć jeszcze nad take profitem, o ile się tutaj zrealizuje take profit. Natomiast tak jak mówię, zabezpieczona pozycja, wszystko polecam może się przyjrzeć. Na Twitterze też ewentualnie, jeżeli wybije i będzie spadać, to będę Wam ewentualnie informował, gdzie następną pozycję otwieramy na Doge. I tutaj jak Doge'a zaczęliśmy rozgrywać, to już Doge'a nie opuścimy, aż nie da zarobić. Ok, słuchajcie, jeszcze BTC dominacja, słuchajcie. Zawsze jak jest w tym czerwonym polu, no to jest dobry moment na alty. Zawsze jak jest w tym zielonym polu, no to już troszkę trzeba się przyglądać ewentualnie za shortami albo za wyjściem z altów. Tutaj no jeszcze może nam to zająć z tydzień, 2 tygodnie, natomiast już jesteśmy wyczerpani w tej dominacji. Dominacja od roku czasu porusza się góra, dół, góra, dół, góra, dół. I to, co jest na górze, warto się interesować altami, to, co jest na dole, no warto już troszkę ostrożniej spoglądać na rynek. Więc jesteśmy na dole, ale tak jak mówię, jeszcze to może potrwać, nawet możemy spaść niżej w sumie, natomiast trzeba już bardziej tak ostrożnym okiem spoglądać na to wszystko. Okej, tyle. Tyle na dzisiaj. Zapraszam w piątek i na Twitterku ewentualnie tego Doge'a coś tam zaktualizuję, a na grupie cały czas. Miłego dnia Wam życzę, udanych trade'ów i do usłyszenia w piątek.
Dzięki, trzymajcie się, hej.